Gorąco w kuluarach, gorąco na sali. Tysiąc delegatów na dziewiąty zjazd Związku Harcerstwa Polskiego postawiło tysiąc ważnych pytań o przyszłość organizacji. Rozmieni się na drobne i podzieli, czy też zreformuje i umocni, odpowiadając na wyzwanie opozycyjnego Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej. Zmieniając numerację, zjazd powrócił do tradycji, uchwalił nowy statut, rotę przyrzeczenia i prawa harcerskiego. Rozpalonym głowom nie zabrakło jednak rozsądku. Z H P powinien być wspólnotą wszystkich, którzy choć różnymi drogami zmierzają do jednego celu – wychowania porządnego człowieka. Na najmłodszych zawsze odbijały się polityczne konflikty i kłótnie dorosłych. Bywali tłem dla rozmaitych rozgrywek. Przyszłość musi ich od tego uwolnić. Nowym naczelnikiem został Krzysztof Grzebyk, pokonując w wyborach kilku kandydatów. Przyjmował gratulacje, wiedząc, przed jak trudną próbą staje wielki harcerski zastęp. Jeszcze nie fabryka i niekoniecznie śmierci, ale cóż, nie ma się co dziwić mieszkańcom Klempicza, dmuchają na zimne. Planowana budowa elektrowni jądrowej Warta, do której przygotowania już rozpoczęto, obudziła zwyczajny ludzki strach. Spotęgowało go oficjalne milczenie, zabrakło konkretnych rozmów i wyjaśnień. Zaprotestowała Rada Narodowa. Zebrano pięć tysięcy podpisów pod petycją domagającą się ponownego rozważenia konieczności budowy elektrowni właśnie tu. Ruszyli do boju ekologowie. Wielogodzinne spotkanie mieszkańców z ministrem Bijakiem i ekspertami było pierwszym krokiem, ale wątpliwości i obawy pozostały. Protestom nie ma więc końca. Co dalej? Nie wiadomo. Różne już przeżywaliśmy bitwy o handel. Były w czterdziestoleciu potyczki i boje, zmasowane ataki, naloty i podchody. Rozwijaliśmy szyki, zachodziliśmy z flanki. Strategzy poszerzali ideę zwiadu i organizacji bojowego zaplecza. I co? Ano, tyle teorii na nic. Praktyka jakoś jej nie potwierdzała i ponosiliśmy klęskę za klęską. Ani państwowe, ani spółdzielcze czy ajencyjne sklepy nie spełniły oczekiwań. Handel to nie nasza specjalność, osądzali co jakiś czas teoretycy pułkowych batalii i z pustymi koszykami szli na kolejne narady.
A my wędrowaliśmy na bazary i tam niemal w każdym większym mieście udowadnialiśmy, że smykałki do handlu jednak nam nie brakuje. Na Skrze, największym domu towarowym wschodniej Europy, jest wszystko. No, może poza Rolls-Royce'em i złotem od Tiffany'ego, ale zapewne i one kiedyś tu się znajdą.
Jaki numer pan potrzebuje?
Na razie, czego nie ma w sklepach, jest właśnie na tym specyficznym targowisku próżności. Ceny umownie słone jakoś pięćdziesięciu tysięcy klientów nie zrażają. Chcą lub muszą kupić to, czego potrzebują, więc płacą. A że bywają nabici w butelkę, to już inna sprawa. Żyłkę kupiecką mają przecież i ci, co sprzedają, i ci, co kupują.
Ale ekstra, zobacz. Tak jak bomba, to?
Nie ma kobiet brzydkich, są tylko zaniedbane, stwierdzili fachowcy z agencji Promocja dwa tysiące i otworzyli szkołę wdzięku. Nie kształcą modelek, pomagają tylko dziewczynom w osiągnięciu tego, na czym im najbardziej zależy. Specjalne ćwiczenia kształtują sylwetkę, choreograf uczy płynności i sprężystości ruchu. Eksperci mody ułatwiają pokazanie tego, co się jeszcze na sobie ma. Pomaga także psycholog, dyplomata, fachowiec od wymowy, a uzupełnia dziewczęce wykształcenie fryzjer i kosmetyczka. Żebyż to w każdej szkole były tak pilne uczennice, a one jeszcze za to płacą. Efekty już po kilku tygodniach. Łatwiej teraz przekonać szefa do podwyżki, a chłopaka nie tylko do chwilowego zainteresowania. Wiosna trzydziestego dziewiątego roku. Szeroką falą rozlewa się faszyzm. Do Madrytu wkraczają frankiści. Dla Hiszpanów zaczyna się mroczny czas dyktatury. Niemcy przeżywają to już od sześciu lat. Hitler terroryzuje Europę. Po zajęciu Czech i Moraw, podporządkowaniu Słowacji i Kłajpedy osaczył Polskę z trzech stron. Żąda korytarza do Gdańska. Świat milczy. Prezydent Roosevelt ogłasza neutralność Stanów Zjednoczonych. Wielu polityków nakłania Warszawę do uległości. Ale Polacy cenią swoją wolność i honor. Narastające zagrożenie wyzwala patriotyczne uczucia i chęć obrony kraju. Nikt już nie jest obojętny. Wszyscy przygotowują się do najgorszego.
Do wojny pozostało niespełna pięć miesięcy. Andrzej Rzeźniczak, czterdzieści trzy lata, z tego dziesięć na swoim. Swoje zaczynał od pieczenia kiełbasek nad Jeziorem Charzykowskim. Potem była cukiernia w Koronowie, teraz jest zakład w Gdańsku z pięćdziesięcioosobową załogą i słodką produkcją. Upór, pomysłowość i oszczędność to dewiza pana Andrzeja. By jej sprostać, odpadami z herbatników i paluszków spasa świnki. Dzierżawi w tym celu opuszczone w plebance bukaciarnie i pięćdziesiąt hektarów ziemi. W ubiegłym roku oddał sto ton żywca. Chociaż kłód pod nogami miał i ma sporo, rozpoczyna nowe budowy. Ryzykant, orzekli znajomi. A on za pięć milionów zafundował przedszkole dla Koronowa. Potem dla pogotowia ratunkowego w Tucholi kupił karetkę reanimacyjną. Nie chce pogodzić się z ludzką zawiścią i zapewnia, że jej nie ulegnie. Niegdyś Zbigniew Zapasiewicz grał w Teatrze Dramatycznym Kubusia Fatalistę. Teraz, po trzynastu latach, wyreżyserował tekst Diderota, obsadzając młodych aktorów.
Ale nie dość mu było uśmierzyć swędzenie pod kolanem i w kolanie. Trzeba było uśmierzyć jej nad kolanem, gdzie dokuczało najżywiej. Dyzia przyłożyła chusteczkę nad kolanem i zaczęła nacierać, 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 na...
Tam jest tylko dwa razy nacierać, Mirek.
Przepraszam bardzo. Najpierw jednym palcem, potem dwoma, potem trzema, czterema, całą ręką. Namiętność Kubusia wzrasta do tego stopnia, że nie mogąc już dłużej wytrzymać, chwyta Dyzię za rękę i kładzie ją sobie na... Aha! Jesteście zepsuci do szpiku kości! Domyślacie się tego, czego się nie mówi. Kubuś chwyta Dyzię za rękę i kładzie ją sobie na ustach.
Przyjacielu.
Ciul moc otacza cię, zmartwienia gdzieś rozbiegły się. Paskudny pysk ma elfa wdzięk i wiesz już to, że choćbyś pękł, musisz swe serce dawać w krąg.